I am a true born Belizean. Belize my home, my native land. I want you people to understand. I am proud to be a Belizean. If you're born there, you're born there. If you're born there, you're born there.
And please, it's a guilty law to sell them in a restaurant like this. Not allowed it, so don't get confused, right?
If you come from Cayo, you're born there.
So now we'll be talking about iguanas, because I will be bringing here
If you're born a Benke, you're born there. Way down south in PG. If you're born a Stann Creek, you're born there. Way up north in Corozal. Then you come back down to Orange Walk. If you're born there, you're born there. If you're born there, you're born there. I am proud to be a Belizean. Belize my home, my native land. Belmopan is the capital. It's all for one and one for all. Your grandma meet your grandpa there. Your mama meet your papa there. If you're born there, you're born there. If you're born there, you're born there.
Hit me!
All right, so you see that gate there? That's the park that is gonna be underneath those buildings.
Hi!
We're gonna park right here. And
Yeah.
That
Barton Creek jest częścią dużego systemu rzecznego. Była swego czasu wykorzystywana przez Majów około 1800 lat temu. Składano tam ofiary z ludzi bogom deszczu. Majowie wykorzystali z jaskini Barton Creek od wczesnego okresu klasycznego, to znaczy od 200 do 600 roku naszej ery, do późnego okresu klasycznego, czyli do około 900 roku naszej ery. Dla celów rytualnych nawet posuwali się do niszczenia form naciekowych, by zrobić miejsce na pochówek lub ognisko. Analiza osteologiczna szczątków ludzkich wykazała, że pochowano tam co najmniej 28 osób. Osoby te były w różnym wieku, były to dzieci, jak i osoby starsze. Majowie często składali dzieci w ofierze bogu deszczu Czakowi, który według Majów zamieszkiwał jaskinię. Niektóre obszary jaskini wykazują połamane naturalne formacje. Wydaje się, że Majowie celowo je zmodyfikowali, aby ułatwić dostęp do tych miejsc, do których inaczej trudno byłoby dotrzeć. Najlepszym przykładem tego jest górny odcinek pokalnej. Trzy kolejne draperie nacieku są połamane, aby zapewnić dostęp do basenu z naciekiem krawędziowym. W tym basenie umieszczono szczątki małego dziecka wraz z dzbanem.
Left around then right around, orange, cherry, corn, plum, plum.
And he was the happiest man in life when he went home to his beautiful wife. And then they all delight. They made such a wonderful sight. They fall on the ground, Lord, they tumble down. And then they
Belize City to największe miasto Belize. Liczy sobie 68 tysięcy. Miasto zostało założone w 1638 roku przez angielskich drwali. Była to mała osada Majów zwana Holzus. Miasto to było idealne dla Anglików jako centralny posterunek, ponieważ leżało nad morzem i stanowiło naturalny odpływ dla lokalnych rzek i strumieni, którymi transportowano cenne gatunki drewna, takie jak kampesz i mahoń.
Orange and the cherry and the corn. To hell with the orange and the cherry and the corn. To hell with the orange and the cherry.
What da da ding, what di di dang ding. The back a tongue boy come back again. Love fa ba. Sweet Belize, I love ya. Put no country above ya. 'Cause you teach me the things I need to learn up in my life. Sweet, sweet Belize, I miss ya. I can't wait just to see ya. 'Cause you teach me the things I need to learn up in my life. Oh Lord, I still represent back at town. Even though I've been all around, in the States, mashing up the place. In a November, I will be there. When I was a youth, you take care of me. Give me fried jack and fever grass tea. I love you and I mean it. This is for me country. Sweet Belize, I love you. Put no country above you. 'Cause you teach me the things I need to learn up in my life. Sweet, sweet Belize, I miss you. I can't wait just to see you. 'Cause you teach me the things I need.
Lamanai, inaczej zanurzony krokodyl w języku Maja, to mezoamerykańskie stanowisko archeologiczne, które było kiedyś znacznej wielkości miastem cywilizacji Majów. Położone jest w dystrykcie Orange Walk. By się tam dostać, trzeba wynająć łódź. Trip trwa około 50 minut. Można również dojechać szutrową drogą przez terytorium Menonitów. Lamanai było zamieszkane już w XVI wieku przed naszą erą. Od IV wieku przed naszą erą do pierwszego naszej ery miasto było ważnym centrum okresu preklasycznego. W 625 roku powstała Stela Dziewiąta z inskrypcjami w języku Maja. Lamanai było zamieszkane ciągle do XVII wieku. Podczas hiszpańskiego podboju Jukatanu hiszpańscy duchowni wybudowali tu dwa kościoły, ale zbuntowani Majowie wygnali Hiszpanów. Później przyłączono ten teren do Hondurasu brytyjskiego i stąd znalazło się dzisiaj Belize. Przeważająca część stanowiska była niedostępna do lat 70. XX wieku. Prace archeologiczne koncentrowały się na badaniu i restauracji większych budowli, w szczególności świątyni Maski, świątyni Jaguara i Wysokiej Świątyni. Wierzchołek tego ostatniej budowli pozwala zobaczyć otaczającą dżunglę i pobliską lagunę na rzece New River. Znaczna część świątyni Jaguara znajduje się pod warstwą ziemi porośniętą gęstą dżunglą. Choć jest nieodkopana, to przypuszczalnie jest znacznie wyższa od Wysokiej Świątyni. Na temat tej świątyni istnieje legenda, że można w niej znaleźć włócznię zwaną sercem Jaguara, mimo że jej nazwa pochodzi od masek jaguara znajdujących się z każdej strony. Nazwa Lamanai pochodzi od majańskich słów oznaczających zanurzonego krokodyla i jest oznaką czci dla tych gadów żyjących wzdłuż brzegów New River. Belizańska dżungla wokół Lamanai jest pełna egzotycznych ptaków i lubiących wodę iguan. Istnieją dowody na zamieszkiwanie Majów w tym miejscu od 1500 roku przed naszą erą przez okres postklasyczny do czasów kolonizacji hiszpańskiej aż do 1700 roku naszej ery.
Tulum do niedawna wioska rybacka, w sumie do lat 70., obecnie jeden z kurortów znajdujących się nad tak zwanym Playa Maya na wschodnim wybrzeżu Jukatanu. W 70. latach XX wieku zaczęto prowadzić badania archeologiczne. Rozpoczął je niejaki Arthur Miller. Wskutek tego miejsce stało się popularne. Zapewne stanie się jeszcze bardziej popularne, kiedy zostanie uruchomiona linia kolejowa Tren Maya, która jest aktualnie w budowie i która połączy większe znane ośrodki majańskie typu Chichen Itza, Palenque i główne miasta Cancun, Merida. Na obrzeżach miejscowości, na 12-metrowym klifie nad brzegiem Morza Karaibskiego położona jest strefa archeologiczna z ruinami przedhiszpańskiego miasta Majów. Najważniejsze budowle powstawały w latach 1200-1450, chociaż najstarsze inskrypcje znalezione na terenie stanowiska archeologicznego pochodzą z VI wieku naszej ery. Miasto było prężnym ośrodkiem handlowym i ważnym centrum ceremonialnym. Miasto nazywane było wówczas Zama, co oznacza poranek albo wschód słońca. W momencie przybycia Hiszpanów w XVI wieku wciąż było zamieszkane, ale zostało opuszczone 70 lat później.
Do najważniejszych budynków należą wieża strażnicza zwana El Castillo, najwyższy budynek pełniący funkcję centrum religijnego i obrzędowego. Niegdyś wierzono, że była to wieża obronna. Świątynia fresków, dwupiętrowa budowla z kolumnami na pierwszej kondygnacji ozdobiona freskami w stylu Tolteków.
Cenoty z języka maja dzonot to rodzaj lejów zapadliskowych charakterystycznych dla obszarów krasowych. Półwysep Jukatan jest zbudowany z wapieni, w związku z tym nie ma tam na powierzchni rzek, opady są ograniczone i z tego względu cenoty były dla Majów podstawowym źródłem wody przez cały rok. Większe miasta budowano wokół tych naturalnych studni. Niektóre z nich pełniły również ważną rolę rytualną związaną z kultem boga deszczu i wody Czaka, który zgodnie z dawnymi wierzeniami miał w takich studniach krasowych mieszkać. Wierzono również, że studnie te prowadzą w zaświaty. Dokonywano również ofiar z ludzi. Znaleziska archeologiczne obejmują zarówno liczne szkielety, jak i przedmioty związane z kultem. System cenotów połączonych jest podziemnymi rzekami z morzem. Rzeki te mają swoje źródła, jakby tak można powiedzieć, w centrum Jukatanu, gdzie są najwyższe wysokości. I rzeki te spływają wokół we wszystkie strony do Morza Karaibskiego i Zatoki Meksykańskiej. Podstawowe źródło wody na Jukatanie. Teren jest trudny do życia ze względu na brak tej wody. Trudno rozwijać rolnictwo, gdyż brakuje wód powierzchniowych. Ale ostatnie lata sprawiły, że Jukatan, a zwłaszcza stan Quintana Roo, stał się rajem turystycznym. W 70. latach podjęto decyzję o budowie miasta Cancun z wioski rybackiej przeistoczył się obecnie prawie w miasto milionowe. Podobnie kwitnie Tulum, Chetumal. Widać w budowie linię kolejową Transmaya i wtedy jeszcze bardziej teren stanie się turystyczny.